Pozwolimy sobie w tej chwili tutaj na oczach wszystkich Państwa te maseczki zdjąć. Panie prezydencie, panie ministrze, panowie rektor, rektorze i dyrektorze. Szanowni Państwo, nie bez powodu jesteśmy w Górnośląskim Centrum Zdrowia Dziecka. Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej w Górnośląskim Centrum Zdrowia Dziecka. Witam pana prezydenta i w imieniu pana prezydenta wszystkich tutaj zgromadzonych, prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy. Witam wszystkich zebranych. Witam również ministra zdrowia doktora Adama Niedzielskiego. Witam jego magnificencję rektora Śląskiego Uniwersytetu Medycznego profesora Tomasza Szczepańskiego. Witam dyrektora Górnośląskiego Centrum Zdrowia Dziecka pana Mariana Krajsa. Witam reprezentujących Polski Sejm i Komisję Zdrowia posłów Barbarę Dziuk i po, pana posła Bolesława Piechę. Jesteśmy tu oczywiście również z wojewodą śląskim, panem Jarosławem Wieczorkiem. Szanowni Państwo, biorąc pod uwagę, że znajdujemy się w szpitalu, wszyscy jesteśmy w maseczkach, jednak sala konferencyjna jest wyłączona z działalności medycznej szpitala, dlatego pozwolimy sobie w tej chwili tutaj na oczach wszystkich Państwa te maseczki zdjąć. Panie prezydencie, panie ministrze, panowie rektor, rektorze i dyrektorze. Szanowni Państwo, nie bez powodu jesteśmy w Górnośląskim Centrum Zdrowia Dziecka. Dzisiejsza konferencja prasowa poświęcona jest uruchomieniu funduszy z Funduszu Medycznego, który powstał pod auspicjami pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. Dzisiaj ogłaszamy rozstrzygnięcie konkursu na modernizację, przebudowę i budowę szpitali i oddziałów pediatrycznych. Jesteśmy w tym miejscu, dlatego że ten szpital, Górnośląskie Centrum Zdrowia Dziecka, również otrzyma specjalny grant z Funduszu Medycznego. A teraz poproszę o zabranie głosu pana prezydenta Andrzeja Dudę.
Szanowny Panie Ministrze, szanowny Panie Rektorze, wielce szanowny Panie Wojewodo, wielce szanowny Panie Dyrektorze, szanowny, szanowna Pani Poseł, szanowny